Podatki, proszę Państwa. Jest takie powiedzenie w Stanach Zjednoczonych, że dwie rzeczy są pewne: śmierć i płacenie podatków. Mówimy o tym, mówię o tym dlatego, że w niedzielę jest ważny dzień dla was, podatnicy. A większość oglądających Polsat News to podatnicy, dlatego że wypada tak zwany Dzień Wolności Podatkowej. Ogłosiło to Centrum Adama Smitha. Chodzi o to, że od, od niedzieli zaczynamy zarabiać na siebie, czyli przestajemy zarabiać na spłatę podatków. Taka ciekawostka. Cały czas płaciliśmy na podatki, a naszym gościem jest osoba, która nie przepada za płaceniem wysokich podatków, choć powiedziałem to chyba zbyt delikatnie, nawet Janusz Korwin Mikke. Witamy w naszym studiu.
To nawet, witam Państwa, to nawet nie chodzi o wysokość, tylko również o sposób ich pobierania, prawda?
No ale zgodzi się pan, że w ogóle podatki trzeba płacić, prawda?
Nie, nie, podatki są podatki, oczywiście, podatki są, są konieczne, oczywiście, tylko pytanie, czy na przykład ma podatek dochodowy.
Są konieczne.
Podatek dochodowy trzeba zlikwidować oczywiście. Przecież jak można karać człowieka za pracę? Im człowiek wydajniej pracuje, im więcej pracuje, tym większą grzywnę płaci państwu. No, no jak to jest możliwe?
Tak, i ja już panu odpowiadam na to.
No, to jest...
Odpowiadam panu w bardzo prosty sposób. Więksi, bogatsi muszą ponosić większą odpowiedzialność i muszą płacić więcej.
Ależ, ależ jest to nieprawda. Jeżeli będę miał dwie tony złota w piwnicy, ja tego ani grosza nie zapłacę. Nie bogaty płaci, tylko ten, kto stać, chce stać się bogatym, ten płaci podatek dochodowy. Ten, kto efektywnie dogania bogatych, ten płaci podatek dochodowy wysoki.
To jeżeli tak, to które państwo pan by wskazał w tej chwili z obecnie istniejących, które powinno być dla nas inspiracją?
Trudno im powiedzieć, bo nawet państwa arabskie mają ten zakaz i mają też mm, czasami podatek, podatek ale yy, znaczy, nie, ja nie mówię o liniowym, ja mówię o likwidacji dochodowego.
A czy nie jest tak, że w ogóle nie ma państwa, które by miało podatek liniowy taki czysty?
Proszę Państwa, liniowy jest oczywiście trochę lepszy od obecnego, ale różnica jest minimalna. Jest minimalna różnica. Natomiast my mówimy o zasadniczej zmianie. Czerwoni wprowadzili ten podatek w, gdzieś tak, w, no znaczy na początku dwudziestego wieku w Ameryce, na końcu dziewiętnastego w, w Anglii i w krajach europejskich, ale to jest czas Karola Marksa już. Póki nie było Karola Marksa, nie było podatku dochodowego.
Czyli co, podatek pogłówny?
Podatek pogłówny, podatek od, nie, od nieruchomości, czyli trzeba podatkować możliwości, a nie, yy, a, a nie efekt.
Czy pan chce, żeby każda osoba w Polsce, i ta najbogatsza, i ta najbiedniejsza, płaciła co roku taką samą kwotę?
Tak. Tak, miesięcznie to będzie około dwieście złotych i to jest wszystko, co potrzebujemy na, na, na armię, policję, bo podatek ma dwie funkcje. Ma funkcję, żeby zapewnić dla państwa, na, na potrzeby państwa, czyli wojska, policja, jakaś tam administracja w końcu jakaś musi być, prawda? A drugi to jest funkcja redystrybutywna, czyli zabrać Kowalskiemu i dać Wiśniewskiemu. I my odrzucamy to kategorycznie.
dwieście złotych od osoby i wystarczyłoby na cały budżet.
Państwo od osoby na utrzymanie wojska, policji, administracji. Natomiast my odrzucamy koncepcję, że można podatkiem zabrać jednemu człowiekowi, dać drugiemu, bo To jest koncepcja Janosika. Janosik też napadał na, podobno na bogatych, jest nieprawdą zresztą, ten, i dawał biednym, co jest też zresztą nieprawdą, dawał z reguły ubogim dziewczynom, które, prawda, lubiły zbójników. Natomiast, natomiast powtarzam, był to bandyta. I powtarzam, oświadczam to kategorycznie. Nie ma żadnej różnicy między towarzyszem Janosikiem a dzisiejszym państwem, które też pod przymusem zabiera jednemu i daje drugiemu.
Ale tak jeszcze pan uciekł trochę od tego pytania z tym państwem. Które by państwo pan wskazał jako takie, gdzie ten system podatkowy jest uczciwy?
No ja szczerze mówiąc, szczerze mówiąc nawet nie wiem, bo chyba we wszystkich państwach, które w tej chwili znam, które mi przychodzą na głowę, to one mają podatek pogłówny, ten dochodowy, bo to było bardzo wygodne źródło. W tej chwili żyjemy w społeczeństwie tak socjalizowanym, że w ogóle człowiek, który nie myśli socjalistycznie, jest w ogóle uważany, tak jak ja, za dziwaka, prawda? W wieku dziewiętnastym byłoby odwrotnie. Wszyscy politycy dzisiejsi byli uważani za dziwaków, a ja byłem uważany za człowieka normalnego.
Ale może, może świat się zmienił, może po prostu ludzie nie chcą.
Świat się zmienił, idziemy w dół.
Ale panie prezesie, czy nie jest tak, że, że jednak te podatki, yy, podatki dochodowe zmieniły o tyle nasz krajobraz, że zniknęła nędza z, z ulic?
Ależ, ależ jest to nieprawda.
Bo gdzieś tam, gdyby wprowadzić ten system pana, to gdzieś ten, ten nędzarz byłby na ulicy.
Zwracam ależ, ale w Ameryce, ale w Ameryce, no te, jak, jak to nie ma nędzarzy? Stale rzeczy słyszę, że są ludzie żyjący z, z, ze śmietników, prawda? Czyli są nędzarze, prawda? To jest nieprawda.
Ale niewielu jest, no, umówmy się.
No ale, przepraszam, w Ameryce w dziewiętnastym wieku też było niewielu nędzarzy w czasach przed, sprzed podatku dochodowego. Ludzie jechali, jechali do Ameryki, prawda? Po to, żeby się dorobić. A potem powiedzieć jeszcze jedno. W społeczeństwie powinna być rozwarstwienie, nie może być równości. I jeżeli my byśmy rządzili, to byłoby tak, że człowiek, który dobrze pracuje, ciężko pracuje, ma dobrze. Człowiek, który jest zdolny, inteligentny, ma dobrze. Człowiek, który i ciężko pracuje, i jest zdolny, ma bardzo dobrze. Natomiast człowiek, który nie dość, że jest idiota, to jeszcze jest leń, będzie miał bardzo źle. I on powinien mieć bardzo źle. Po to, żeby, żeby dzieci w szkole widziały, patrzcie, temu człowiekowi nie chciało się uczyć, prawda, nie chce się pracować i on gnije, gnije w rynsztoku. Dzieci w szkole muszą go widzieć. Ten człowiek pełni bardzo ważną funkcję edukacyjną dla młodego pokolenia.
Był pan w Szwecji?
Nie byłem w Szwecji i mam takie obrzydzenie do tego kraju, że się boję tam pojechać po prostu.
Ja tam byłem wielokrotnie. To jest, to jest bardzo miły kraj, panie prezesie.
Nie sądzę. Kraj, kraj, z którego kobiety, żeby spotkać prawdziwego mężczyznę, uciekają, uciekają do Włoch czy gdzieś tam, bo, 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 bo Szwedom się już nie chce.
Nie przypadkiem o tej Szwecji mówię, bo ona jest bardzo często podawana jako przykład kraju, gdzie są wysokie podatki, a jednak no jest, jest bardzo wysoki poziom życia.
Ale to jest jeszcze resztka z tego, resztka z tego, co oni przez dwie wojny światowe zarabiali, prawda, nie biorąc, a poza tym u nich jest, to jest obcinanie rąk, oni obcinali ręce w, w, w wieku osiemnastym, prawda, i to dzisiaj zostało, że, że jest mała korupcja.
I to pozwala jakoś, jakoś ten socjalizm żyć, ale ja bym nie chciał żyć w Szwecji, absolutnie, tam boję pojechać po prostu.
Wróćmy do Polski. Dzień Wolności.
Ale, ale, ale wszyscy Szwecji, Szwedzi, kto mogą, to uciekają ze Szwecji. <laughs>
Podobno, podobno rzeczywiście tak jest. Ci najzdolniejsi uciekają do, do, do Stanów.
Tak, uciekają ze Szwecji.
czternastego czerwca wypada ten dzień w niedzielę.
O wolności.
To też tak symboliczne w sumie.
No nie, to akurat przypadek, natomiast, natomiast powtarzam, to jest... Te wszystkie obliczenia, prawda, to są przy pewnym założeniu zrobione, bo policzenie podatku jest bardzo trudne. Na przykład kiedyś byłem, to jeszcze, jeszcze było F S O wtedy, nie F S O, i rozmawiałem z dyrektorem ekonomicznym, ten, tam, pytałem się, czy pan wie, jaki jest procent podatku w tym pana tam Polonezie, co się robili? A my liczyliśmy pięćdziesiąt pięć procent. Ja mówię, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. A opona, jak to? Opona to opona, a zaraz, zaraz, przecież, przecież yy, O Z O S płaci od tego podatek, to też trzeba doliczyć, prawda? No a płaca robotnika, przecież on płaci też dziewiętnaście procent podatku, prawda? To trzeba doliczyć dziewiętnaście procent. W sumie razem podatki jest osiemdziesiąt trzy procent, procent, yy, osiemdziesiąt trzy procent.
osiemdziesiąt trzy procent w samochodzie.
Tak, osiemdziesiąt trzy procent. I teraz pytanie, czy potrzebowalibyśmy ochrony celnej, czy jakiejkolwiek przed, przed samochodami? Teraz, gdyby, gdyby nie, nie, nie było takich podatków nie, nie, nieprawdopodobnych. Przecież yy, w tej chwili koncern Tata w Indiach potrafi zrobić samochód pełnosprawny, nówka sztuka, za dwa tysiące osiemset złotych. Pana potrafią zrobić, prawda? Bo oni, bo są niskie podatki, nie ma tych przepisów absurdalnych, prawda? Tutaj, które są i, i robi.
Panie prezesie, jesteśmy w takim trudnym momencie. Kryzys. Kryzys na świecie, w Polsce.
A widzi, a widzi pan ten kryzys w Polsce?
W Polsce, wie pan, że nawet nie widzę tego kryzysu aż tak bardzo.
Ja panu powiem, ja panu powiem, bo jest taka doktryna, że y, Platforma Obywatelska nic nie robiła, bo ona nic ze swojego programu. Rzeczywiście, to jest potworny błąd Platformy Obywatelskiej, ale też trzeba powiedzieć, że ona również nic nie zrobiła w tym kryzysie i dzięki temu mamy się dobrze. Tam Komisja Europejska, podobnie zresztą jak Amerykanie, walczy z kryzysem metodą gaszenia ognia, wrzucając do niego banknoty, prawda? A, a P O tego, tego nie robi i dzięki temu nie mamy kryzysu.
Ale właśnie chciałem pana zapytać, panie prezesie, ale ma, może być lekki kryzys budżetowy i ma być podwyżka podatków.
To dobrze, jeżeli im mniej pieniędzy w budżecie, tym lepiej. To jest, to jest różnica między U P R-em a...
Czyli jest pan za podwyższeniem podatków?
Nie, ja jestem zdecydowanie za tym, żeby w budżecie było jak najmniej pieniędzy. Przecież jeżeli...
Czy kryzys budżetowy pan odbiera pozytywnie, jako, jako wartość?
Popieram, tak, odbieram pozytywnie. Im mniej pieniędzy ma rząd, tym bardziej musi oszczędzać, tym bardziej musi rozsądnie myśleć nad każdą złotówką, a nie szastać nimi. Znaczy, krótko mówiąc, prawo Sawasza, taki ekonomista amerykański, to empiryczne prawo, jest takie, że jak pieniądz idzie przez rząd, że zamiast na przykład ja chcę kupować szkołę dla dziecka, tylko płacę na ministra, ministra drugiego tam, szkołę, to jest około złoty czterdzieści, czyli każda złotówka, która trafi do budżetu, to jest czterdzieści groszy straty. No to po co mają być w budżecie pieniądze? Jak najmniej, jak najmniej.
Płaci pan już na koniec, płaci pan podatki w Polsce czy w raju podatkowym?
Ja szczerze mówiąc płacę w Polsce, ale szczerze mówiąc myślę, myślę, żeby się przenieść, przenieść do jakiegoś w miarę normalnego kraju, bo podobnie jak Kolega Cejrowski, który, prawda, się wybrał do Ekwadoru, akurat się nieszczęśliwie wybrał, prawda, się wybrał do Ekwadoru jako kraju normalnego, to jedna z posłanek do parlamentu ekwadorskiego zażądała prawa do orgazmu dla kobiet ustawowego, więc tam też wariactwo jakieś, jakieś panuje.
Jeszcze pan płaci podatki w Polsce. W każdym razie dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Janusz Korwin Mikke był naszym gościem. Proszę państwa, od niedzieli już zarabiamy na siebie, a do tej pory płaciliśmy na rzecz podatków nasze pieniądze i tak właśnie wypada Dzień Wolności Podatkowej czternastego czerwca. Teraz zmieniamy temat.